Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie im mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w drodze świętej jedyny, płakam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej z Ciewicy Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę zjednoczenie na modlitwie, tak, aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Oddalę, Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak, aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa abym mógł to świadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł Nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mnie obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do mieście poszeko pragnę ofiarować za wszystkie osoby, które skinęły w kataklizmach. Wrządź mięsochryste, matko Bosza i święty Trwostyno. O Boże i potrzebne dla nich łaski. Za każdą pomoc z całego serca. Bardzo dziękuję. Amen. Wieczny odpoczynek. Racz im dać panie, a światło świekłiste. Niechaj im siedź. Przez mięśniacie boże. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. O krwi i wodę, która wetrysłaś wówczas, z tej słodszego, serce jezusowego, jako strój miesiecie dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, który jest w niebie. Święć się imię Twoje, przejść królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego oddaj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom, I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas spaw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc, szowada Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się z nami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzycia nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jako jedynego, Pana Naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny Umęcząc pod bockim piłatem, ukryszowan, umarł i pokrzepian, stąpił to piekieł, trzeciego dnia z martwych stał, stąpił na nie piosę, siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić, żywych i umarłych. Wieszam w tule święteko, święty kościół powszechny, święty obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciało smotych stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego tej Męki. Mimiło się cietle nas i świata całego. Klaiko prestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajek oporestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajek oporestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajko prystej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki miło miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego pole męki. męki Miej Cię dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej Cię dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuj Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze, i świata całego. klajeko oporestej męki, mimią się ci nas, i świata całego. klajeko prestej męki, mimił się ci nas i świata całego. Klajek opolstej męki, mimił się dla nas, i świata całego. klajeko polestej męki, mimiło się nas i świata całego. klajeko polestej męki, mimią się ci nas i świata całego. ko klejko polestej męki mimo się cięt dla nas i świata całego. ko klejko polestej męki mimo się cięt dla nas i świata całego. ko klejko polestej męki mimo się dla nas i świata całego. ko klejko polestej męki mimo że dla nas i świata całego. klejko polestej męki mimo że dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Dla Jego tej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego tej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego tej Męki. Mi mią się citle nas i świata całego Klajko polestej męki mimią się dla nas i świata całego Klajko porest męki mimią się dla nas i świata całego Klajko polestej męki mimią się dla nas i świata całego Klajko polestej męki mimiją się dla nas i świata całego Klajko poreststej męki. Miej miło sieci dla nas i świata całego. klejko opolstej męki, mijmił osiecie dla nas i świata całego. klejko polestej męki, mimo sieci dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne oferuj Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie sakrachy nasze i świata całego klejko polestej męki mi się cię dla nas i świata całego klejko polestej męki mi się cię dla nas i świata całego klejko polestej męki mi się cię dla nas i świata całego klejko polestej męki mi się cię dla nas i świata całego Klajko polestej męki mi się cię dla nas i świata całego Klajko polskiej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klajko polskiej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klajko polskiej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klajko polskiej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klajko polskiej męki, mimi się dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, o Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego polestej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki. Mimią się citle nas i świata całego Klajko porstej męki mimią się citle nas i świata całego Klajko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się citle nas i świata całego Klajko porstej męki mimią się citle nas i świata całego Klajko polestej męki. Miej miło dla nas i świata całego. klejko bolesnej męki, nie dla nas i świata całego. klejko bolesnej męki, emiłos dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty śmiertelny, smił się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty Mocny, święty nie zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jezu, ufam Tobie. Na zakończenie chciałam Was poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się do Matki Bożej i do Świętego. Matko Boże, to modlitwę Składem w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączę moje cierpienie i mój krzyż i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich poku. Z Twoim krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez bolesną mękę Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a konią Twoją, przez Mnie Boże, daj łaskę sprawienia duszom, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący wieczny Boże, osłoń nas przed oczami swych duchów, zechciej posłużyć się chórami elskimi, aby nas oplokowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne. Spraw swojej łaskawości, powierzchne Boże, Wrocław Święty Jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Chciałam Was jeszcze poprosić, abyśmy wspólnie pomogli się, o Rytuała Świętego dla Kapłanów i Siostry Zakonnych Duchu Święty, Duchu Mądrości Prowadź Kapłanów i Siostry Zakonne Duchu Święty, Duchu Światłości Wasz Kapłanów i Siostry Zakonne Duchu Święty, Duchu Czystości Uświęcaj Kapłanów i Siostry Zakonne Duchu Święty, Duchu Mocy Wspieraj Kapłanów i Siostry Zakonne Duchu Święty, Duchu Boży Spraw, by kapłani i siostry zakonne, ożywieni i umocnieni Twoją łaską, nieśli słowo prawdy i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech Okin świętej miłości rozpalaj serca, by w płomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali dusze. Duchu Święty, powieszamy Ci serca kapłańskie i siostr ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętej Strzałustyny, z Panem Pokiem Akaja.